Sponsorem dzisiejszego infotygodnika jest firma Pieta Malbork, wypożyczalnia przyczep. Telefon pięćset trzydzieści dziewięć sto siedemdziesiąt pięć sto siedemdziesiąt pięć w w w kropka dawid pieta kropka p l.
W dzisiejszym Infotygodniku powiemy między innymi o Drodze Krzyżowej w Malborku oraz Dzierzgoniu,
Nie przywłaszcza sobie prawa do kogoś.
rycerskich Mistrzostwach Świata dwa tysiące piętnaście w Malborku
Ta impreza już ma swoją tradycję w walkach rycerskich.
oraz o decyzji Sądu Okręgowego w Gdańsku na temat budowy drugiej nitki mostu w Malborku. Jest piątek, trzeciego kwietnia. Robert Kaczmarkiewicz, zapraszam na Infotygodnik. Od trzydziestego kwietnia do drugiego maja w Malborku odbywać się będzie turniej rycerski Mistrzostw Świata dwa tysiące piętnaście. Do Malborka przyjedzie, jak planują organizatorzy, ponad dwadzieścia narodowych drużyn rycerskich z Europy, Azji, Nowej Zelandii, Ameryki Północnej, łącznie około pół tysiąca zbrojnych rycerzy.
Tak jest. Wszystko to za sprawą Polskiego Stowarzyszenia Walk Rycerskich, które z taką propozycją do Muzeum Zamkowego w Malborku się zwróciło, ażeby muzeum było partnerem w organizacji tej największej rycerskiej imprezy na świecie, największej imprezy, jeśli chodzi o sportowe walki rycerskie.
No właśnie, czy już wiadomo, ilu zbrojnych do Malborka przyjedzie i ilu rycerzy tak naprawdę stanie ze sobą w szranki, by, by ze sobą walczyć i zdobywać laury?
Spodziewamy się około tysiąca pięciuset rycerzy, tysiąca pięciuset odtwórców, z czego około pięciuset z nich będzie w szrankach walczyć o tytuł najlepszego na świecie, czy najlepszych na świecie, bo to będą, będzie rywalizacja zarówno indywidualnych rycerzy, jak i zespołowa.
Miło nam poinformować, że podpisaliśmy umowę z Muzeum Zamkowym w Malborku, dla którego będziemy archiwizować życie malborskiego zamku. Droga Krzyżowa to czas zadumy i refleksji dla wielu wiernych. W Dzierzgoniu oraz Malborku odbyły się drogi krzyżowe. Zapraszamy na wideo relacje.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Tyś mnie wydał na ubiczowanie. Ludu mój ludu, służyć Ci.
Oto ten, któremu w każdej chwili dokładamy ciężary naszych grzechów.
pierwszego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku z pewnością dla wszystkich szóstoklasistów był bardzo stresujący. Wszystko za sprawą egzaminu podsumowującego ich dotychczasową edukację. Z kamerą odwiedziliśmy szkołę podstawową numer osiem w Malborku oraz w Nowym Dworze Gdańskim.
Mirosław Boniecki, dyrektor Szkoły Podstawowej numer osiem w Malborku. Tak, jest to dla nich bardzo duże wydarzenie. Od tego roku czeka ich nowe wyzwanie, bo dochodzi druga część ze sprawdzianu, czyli będą pisać w części pierwszej język polski, matematykę i w części drugiej będą pisać z języka obcego, w naszej szkole akurat z języka angielskiego.
Nazywam się Sebastian Urbanek, chodzę do klasy szóstej A.
Mhm.
Test według mnie był dosyć łatwy. Szybko go rozwiązałem.
Mhm. A e, było coś, co sprawiało ci trudności?
Tak, zadania z matematyki, których jeszcze nie mieliśmy.
Ale jak sądzisz, będzie dobrze czy nie?
Chyba tak.
Bardzo zła informacja dotarła do nas ze Stegny. W dniu trzydziestego stycznia dwa tysiące piętnastego roku generalny wykonawca Hydrobudowa Gdańsk złożył wniosek do Sądu Rejonowego Gdańsk Północ o upadłość likwidacyjną. Wiąże się to z problemami przy modernizacji i rozbudowie oczyszczalni ścieków w Stegnie.
Rzeczywiście Hydrobudowa w dwa tysiące czternastym roku wygrała przetarg na generalnego wykonawcę tej inwestycji. W czerwcu została podpisana z nimi umowa i tutaj na bazie podwykonawców w większości inwestycja została rozpoczęta i do chwili obecnej jest realizowana. Hydrobudowa praktycznie zajmuje się koordynowaniem tych robót, nadzorowaniem, no i też pewien zakres we własnym tym wykonuje, czyli zakupy inwestycyjne i drobne kwestie związane tutaj z, z tymi, tymi zadaniami. Powiem szczerze, że nawet byłem bardzo zaskoczony tą sytuacją, że Hydrobudowa złożyła wniosek o upadłość likwidacyjną, ponieważ w tym samym dniu z dyrektorem Rybką z Hydrobudowy żeśmy tutaj omawiali w szczegółach plany dalszej realizacji tej inwestycji, żeśmy wszystkie te kwestie powyjaśniali, byliśmy zadowoleni z tego, że to wszystko tak miało przebiegać. Natomiast w godzinach popołudniowych dowiedziałem się, że nastąpiło złożenie przez zarząd tego wniosku w Sądzie Rejonowym w Gdańsku Północ.
O upadłość.
O upadłość likwidacyjną, tak.
Wczoraj Sąd Okręgowy w Gdańsku ogłosił decyzję w sprawie skargi wyroku Krajowej Izby Odwoławczej dotyczącej postępowania przetargowego na budowę mostu przez rzekę Nogat. Jak informuje nas rzecznik prasowy G D K I G w Gdańsku, skarga jednej z firm została uznana i to właśnie firma Strabag będzie budowała most. Decyzja jest prawomocna i nie podlega już odwołaniu.
Michał Statkiewicz fotografuje od najmłodszych lat. Fotografię studiował na Wyższej Szkole Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa w Poznaniu, laureat nagrody Srebrne Szkło w Otwartych Mistrzostwach Fotograficznych dwa tysiące czternaście w kategorii Natura, mieszkaniec Malborka, był gościem w naszym studiu, by opowiedzieć o swojej nowej książce.
Witam jeszcze raz serdecznie. Co się znajduje i ile to trwało? Faktycznie to nie były dwa tygodnie, czy nawet dwa miesiące. Od pomysłu, od pomysłu do dziś minęły prawie dwa lata, można powiedzieć, prawie dwa lata. A niektóre, niektóre z tych zdjęć, które są zawarte, są, są znacznie starsze. Jednak przewaga jest, przewaga jest robionych, robionych współcześnie. Co zawiera? Oprócz tego zawiera, tak jak powiedziałeś, sporą, sporą dawkę, ja to nazywam tego, co się dzieje w głowie człowieka, który, który łapie za aparat. Jest mnóstwo książek, mnóstwo książek, mnóstwo albumów, które o fotografii opowiadają technicznie, opowiadają o wartościach, o wartościach artystycznych, jakie zawarte w nich zdjęcia niosą, ale niewiele jest rzeczy, które, które traktują o tym, co się dzieje w głowie człowieka, który zabiera się za, za utrwalanie jakichś emocji w swoich kadrach.
W minionym tygodniu odbyły się również posiedzenia sesji. Wszystkie nagrania mogą Państwo zobaczyć na naszej stronie internetowej w w w kropka t v regionalna dwadzieścia cztery kropka p l.
Zostaną poczynione wszelkie możliwe starania, zarówno w ramach własnego budżetu, jak i środków, które możemy pozyskać, po to, żeby rzeczywiście ten stan dróg z roku na rok poprawiał się i te drogi dojazdowe na terenie powiatu sztumskiego były jak najlepsze. Pan starosta, proszę jeszcze.
Tak, ja jedno zdanie, bo jak na początku poprzedniej kadencji prowadziliśmy ten system odśnieżania, byliśmy też posądzani, że to się nie uda. Także myślę, poczekajmy jeden rok nad oceną.
W Dzierzgoniu w ostatnim czasie dużo się dzieje. W spółce Z G K I M należącej do miasta po raz drugi w krótkim czasie został powołany nowy prezes zakładu. Tym razem to stanowisko objął Konrad Bil. Informacji na temat tego transferu udzieliła nam burmistrz Dzierzgonia Elżbieta Domańska.
Dzień dobry, witam serdecznie. Wielki Piątek, czas skupienia, ale przekażę Państwu informację. Tak, poszukiwaliśmy nowego prezesa. Po przeprowadzeniu wielu, z wieloma osobami rozmów, wspólnie z panem burmistrzem, z panem sekretarzem, z panią skarbnik, przesłuchaliśmy obecnego prezesa, pana Konrada Bil, i zdecydowaliśmy, że będzie pełnił funkcję prezesa spółki. Ma wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu spółek tego typu, dlatego też w związku z tym, że sytuacja jest spółki no, taka, a nie inna, po paru dniach pracy już widzimy, że spółka będzie prowadzona tak, jak powinna być.
Sport zaczniemy od piłki ręcznej. W sobotę Polski Cukier Pomezania Malbork podejmowała we własnej hali Real Astromal Leszno. Na ławce trenerskiej zabrakło z przyczyn zdrowotnych Igora Stankiewicza. Mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy dwadzieścia siedem do dwudziestu sześciu. W sobotę odbyły się kolejne spotkania piątej ligi. Pomezania Malbork na własnym boisku pokonała Grom Nowy Staw dwa do jednego. Delta Miłoradz zremisowała z Jurandem Lasowice jeden do jednego. Żuławy Nowy Dwór Gdański pokonały Gryf Tczew dwa do zera. Błękitni Stare Pole bezbramkowo zremisowali z Szarżą Krojanty. W środę Żuławy Nowy Dwór Gdański podejmowały na wyjeździe Grom Nowy Staw. Gospodarze po ostatniej porażce z Pomezanią Malbork po raz kolejny musieli uznać wyższość rywala. Żuławy zwyciężyły trzy do dwóch.
Talik Jarosław, bramkarz L K S Żuławy. No dzisiejszy mecz no ciężki, wiadomo, podejmowaliśmy lidera, ale dobrze zagraliśmy taktycznie. Także myślę, że na pewno zasłużyliśmy dzisiaj na komplet punktów i myślę, że w przyszłym spotkaniu będzie to samo.
Nowostawskie Centrum Kultury i Biblioteki oraz burmistrz Nowego Stawu zapraszają na koncert Ireny Santor, który odbędzie się jedenastego kwietnia o godzinie siedemnastej w Ołówku. Wszystkich fanów, wszystkich fanów muzyki disco polo zapraszamy na pierwszą galę muzyki disco polo w Kwidzynie, która odbędzie się osiemnastego kwietnia o godzinie osiemnastej. Zapraszamy serdecznie. Malborskie Centrum Kultury i Edukacji zaprasza wszystkich serdecznie na wystawę Krystyny Jażdżewskiej-Baranowskiej pod tytułem Malarstwo inspirowane naturą, która odbędzie się ósmego kwietnia o godzinie siedemnastej w Galerii Nowa w Malborku. Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych redakcja T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L życzy Państwu zdrowia, szczęścia, pomyślności oraz mokrego śmigusa dyngusa.
Jab,
Bunny in the house, out of the hole, gotta bounce to the beat, hit the floor with your big old feet. Take a leap and it's real sweet. Hop to the rhythm, hop, hop to the rhythm, hop. You're the top, so yo, what up, Doc? Spring in your step, your moves are hot. Party bunny got a hip hop.